A więc czas na kolejne ćwiczenie. Oczywiście, jeżeli poprzednie masz już wprowadzone, jeżeli już je realizujesz, jeżeli już notujesz w swoim kalendarzu zrobione, wykonane i czujesz się na siłach, aby wprowadzić kolejne, mam nadzieję, że jest to już ten etap. Jeżeli nie, popracuj jeszcze przez chwilę na poprzednich ćwiczeniach i bardzo ważne, aby wprowadzić te ćwiczenie. Okay? Więc proszę Cię znowu, kartka papieru i długopis i przygotuj tabelę, gdzie są trzy kolumny, tak, a wiersz tyle, ile będziesz potrzebować. Kartek może być 20 lub 50, zacznij od jednej. W pierwszej kolumnie zapisz sytuacja. Tak? Nie musi to być idealnie notowane, bardzo starannie, aczkolwiek do tego również zachęcam, aby to było w miarę możliwości jak najbardziej przejrzyste, jak najbardziej czytelne, na tyle, na ile jesteś w stanie zrobić to w tym momencie. Tak, pierwsza kolumna to jest sytuacja. Drugie, myśli. Automatyczne i negatywne. Tak, znowu myśli. Negatywne i automatyczne, które ciągle w tobie płyną. Zaraz coś komuś zrobię. Czuję się niesamowicie źle. Moje serce zaraz mi pęknie. Przykłady, tylko i wyłącznie przykłady teraz podałem. Zwróć uwagę na swoje myśli automatyczne i na swoje myśli negatywne i zapisz je w środkowej kolumnie. Okay? Jeżeli już będziesz miała te myśli zapisane, proszę Cię, zadaj sobie pytanie w trzeciej kolumnie. Czy na pewno? I proszę teraz zapisz je w trzeciej kolumnie, w nagłówku tej kolumny. Tak? Za każdym razem ta tabela ma być powielana. Bardzo ważne, żebyś na każdej jednej kartce, którą będziesz kopiować sobie, żeby to było zapisane. Czy na pewno, tak, przychodzi jakaś określona myśl automatyczna, jakaś myśl negatywna. Zadaj sobie pytanie, czy na pewno, czy tak jest rzeczywiście? I spróbuj to podważyć w realistyczny sposób, odpowiadając na tą myśl. Czy jest tak na pewno? I odpowiedz. Jakie są inne możliwości? Jakie są inne rozwiązania? Jakie są inne sposoby wyjścia z tej sytuacji? Czy na pewno tak jest? Czy to po prostu tylko myśl, która do mnie napłynęła? Czy na pewno tak zrobię? Czy to jest tylko jakaś negatywna myśl? Czy to jakiś stworek mi zaszeptał tylko coś do mojego ucha? Przecież mogę zrobić inaczej. Zastanów się nad tym przez chwilę. Czy na pewno? Może możesz postąpić inaczej, może to była tylko myśl. Odpowiedz na nią i spróbuj ją podważyć. Bardzo ważne, zapisując swoją odpowiedź. Bardzo ważne, zapisując swoją odpowiedź. Okay? Przychodzą następne negatywne myśli. Notujesz. W określonej sytuacji może to być napływ myśli bez sytuacji, tak? Czyli napływ, sytuacja to będzie napływ myśli. I zaczynasz je notować. Sytuacją to może być wypowiedź twojego dziecka. Sytuacją może być Głos upadającego długopisu i pojawiły się jakieś myśli. Proszę Cię, zanotuj te myśli i podważ je, pytając, czy na pewno. Realistycznie spróbuj to obalić. Tak? Odpowiedz na tą myśl w realistyczny sposób. Czy to tylko mi się tak pomyślało? Czy na pewno upadek tego długopisu spowodować mógł jakieś mojego rodzaju negatywne myśli? Odpowiedz na to bardzo realistycznie. Spróbuj podważyć tą myśl. Spróbuj ją zanegować w taki bardzo, bardzo realistyczny sposób. Czy na pewno? Może jest jednak inaczej. Może mogę postąpić inaczej. Czy muszę tak zrobić, jak mi się pomyślało? Czy to była tylko myśl automatyczna, która mnie uderzyła? Bardzo ważne, zanotuj. Jeżeli masz jedną kartkę zrobioną, przepisz tą tabelę. Pierwsza sytuacja, kolumna. Druga kolumna to są myśli automatyczne negatywne. I trzecia kolumna, realistyczna odpowiedź na tą myśl. Tylko ważne, żeby to była realistyczna odpowiedź dla Ciebie, przez Ciebie stworzona. Zadając sobie pytanie również, czy na pewno. Zrób sobie kilka takich tabel, tak? I w momencie, kiedy jedna się skończy, korzystaj z kolejnej. Dobrze? Te ćwiczenie trzeba robić przez cały czas trwania tego programu. Jest to bardzo ważne. Przestaną napływać myśli? Pamiętaj, żeby mieć chociaż jedną przygotowaną taką tabelę w momencie, gdyby jakieś negatywne myśli Cię ponownie zaatakowały, gdyby jakieś myśli automatycznie zaczęły z powrotem płynąć. Uwierz mi, w Twoim przypadku może jest tego bardzo dużo. Z czasem będzie coraz mniej, ale u nawet najbardziej zdrowych osób, u osób, które mają niesamowicie fajne, wspaniałe życie, zdarzają się myśli negatywne. I właśnie warto wykorzystać wtedy tego rodzaju tabele, aby je rozbić, aby je zniwelować, aby straciły swoją moc. Ok. Jeżeli potrzebujesz, obejrz ten filmik jeszcze raz, aby ta tabela była wykonana w sposób właściwy. Do zobaczenia w następnym materiale.